Naszymi gośćmi dzisiaj są członkowie Polsko-Amerykańskiego Zespołu Folklorystycznego, pani Basia Kazimierczuk oraz pan Mariusz Bernatowicz, prezes zespołu. Witam was serdecznie w programie.
Witam.
Witamy.
Powiedzcie, czy chodzicie tak wspaniale ubrani do pracy?
A raczej nie.
Oczywiście.
<laughs>
<laughs> Ja serwuję kawę w tym.
O
<laughs>
O proszę.
tak.
A to znaczy, gdzie, gdzie pracujesz?
W Starbucksie.
Aha, no to jakiś chyba
W kawiarni tylko,
Aha.
Starbucks na Greenpoincie ma pewnie takie specjalne dni łowickie, tak?
nieważne.
Bo to są stroje łowickie.
Tak, oczywiście. <laughs>
Powiedzcie coś, coś o tym stroju.
Mhm.
Znaczy się, to jest jedno z y, najbardziej znanych stroi y, jakby folklorystycznych y, z Polski. Y, jedno też z najcięższych, na szczęście to nie jest też takie ciężkie i y, tańczymy to zwykle y, w tym tańce jakby jak oberek, kujawiak.
Mhm.
Większość naszych właśnie y, tych występów. Po prostu moim zdaniem najpiękniejsze.
Mhm. To ręcznie wykonywane oczywiście w Polsce, tak?
<laughs> Tak. Mhm.
Czy, czy tutaj macie jakichś krawców, którzy wam przygotowują takie stroje?
Nie, wszystkie nasze stroje są sprowadzone właśnie z Polski, ręcznie, ręcznie haftowane w Polsce.
Mhm. I strój łowicki to jest tylko jeden z, z dużej kolekcji strojów, które macie, prawda?
Tak. Mamy około sześćset stroi w całości, a zestawów mamy około chyba dwadzieścia pięć może z regionów różnych z Polski, więc dużo.
I z ilu regionów? I czy tańczycie tańce odpowiednie do, do wszystkich strojów, które macie, ze wszystkich regionów?
Tak, jeśli chodzi o regiony, to oczywiście tańce narodowe i te stroje akurat możemy używać do innych regionów i to zależy też od koncertów i tańców, a właśnie mamy do każdego regionu właśnie taniec przygotowany choreografią.
Mhm. A jak, jak się przygotowujecie do występów? Jak wyglądają wasze próby? Kto wam przygotowuje choreografię? Jak to wszystko wygląda?
To zależy też od występu i od koncertu i od skali koncertu. Przygotowując się na dany koncert, choreografia, która jest dana na przykład na takie wydarzenie czy koncert i mamy choreografa, nazywa się Tomasz Orzechowski i używamy choreografię do danego koncertu.
I słyszałam, że też macie słynnych choreografów z Polski, konkretnie ze Śląska i z Mazowsza.
Pan Witold Zapała w przeszłości przebywał u nas przez parę miesięcy, zrobił choreografię, pomagał wtedy właśnie dla Stanley Peltz. Także w tym roku gościła pani Zofia Czechleska, która była solistka śląska przez ponad trzydzieści lat i ułożyła dla nas choreografię.
A czy, czy czasami nazywają was tutaj ludzie takim polonijnym Śląskiem albo Mazowszem? Porównują was do tych wielkich zespołów z Polski?
Na, na pewno jesteśmy tymi lokalnymi, najbardziej im bliższymi, bo mają akurat dostęp do nas jak najbardziej, ale oczywiście zawsze się wzorujemy czy na Śląsku, czy na Mazowszu, na innych tańcach po prostu profesjonalnymi zespołami.
Znani jesteście głównie z, z tańców folklorystycznych polskich, ale wiem, że zdarzyło wam się tańczyć również tańce hawajskie oraz meksykańskie. Powiedzcie, jak do tego doszło i, i, i jak to wszystko wyszło?
Tak, to są bardzo okazyjne. Na przykład wspomniane tańce hawajskie to były zatańczone w Rzeszowie. Rok temu byliśmy na Światowym Festiwalu akurat polonijnych zespołów folklorystycznych, a to zatańczyliśmy, akurat mają koncert galowy na tańce z naszych krajów i były hawajskie.
Mhm. Mhm. I jak się nauczyliście takiego tańca?
Ale to są, zaprosiliśmy akurat nauczycielkę, która Hawajkę i nas nauczyła, ale to bardzo okazyjne, jednak bazujemy się na tańcach ludowych, ale się, można powiedzieć, że się trafiają takie okazje.
Mhm. W Miami występujecie, w Rzeszowie.
Tak, aha. Tak.
Wiem, że co roku was można zobaczyć również na samym przodzie Parady Pułaskiego. Tańczycie z, z samym Bloombergiem.
Tak.
Gdzie jeszcze można was zobaczyć w ciągu roku?
A oczywiście jak tradycyjnie na balu Fundacji Kościuszkowskiej z panem Aleksem Starożyńskim akurat, a też nas wspiera, my wspieramy jego, a także akurat dla Bratniej Pomocy a tańczymy Polish Assistance co roku.
Nie...
Czy to głównie są występy przed polonijną publicznością, czy też występujecie przed amerykańską publicznością?
Tak. Zwykle to jest polonijne, bo to Amerykanie zwykle nie wiedzą co w ogóle o co, <laughs> co to w ogóle jest.
Aha. Ale wiem, że się fascynują na przykład Śląskiem czy Mazowszem. To jest zawsze duże wydarzenie, czy kiedyś było jeszcze za, za dawnych czasów. Nie, nie macie takiego odbioru wśród Amerykanów?
E, tak. Znaczy się oni bardzo w ogóle zachwycają się tym wszystkim, tym bardziej jak na przykład chodzimy po ulicy na Greenpoincie czy coś w takich strojach i nas zobaczą, to po prostu jest szaleństwo, wiesz, czy mogę zdjęcie z panią, czy mogę, czy mogę.
Bo to jest coś innego zupełnie, prawda? Aha.
I kiedykolwiek, wiesz, zapraszamy Amery- też Amerykanów, kogokolwiek na koncerty, to oni też się jeszcze bardziej czasami zachwycają właśnie naszymi tańcami, strojami i
Mhm. A jeżeli ktoś chciałby z wami potańczyć, to jak, jakie są kryteria przyjmowania do waszego zespołu? Czy trzeba być, nie wiem, doświadczonym e, tańcerzem, być w balecie? Jak to wszystko wygląda? Trzeba umieć śpiewać na przykład?
Jak, naj, jak najbardziej zapraszamy wszystkich. A tych zapraszamy, co mają chęć do tańca, spotkać się z nami, przyjść. Także tych bardziej, najbardziej zapraszamy tych doświadczonych również. Jeśli którykolwiek z was tańczył w zespole w Polsce, czy tutaj w Ludowym, jak najbardziej zapraszamy.
to zapraszamy. <laughs>
A po prostu są kryteria chęć do tańca i, i do
I do zabawy,
Mhm.
zabawy.
bo naprawdę to jest bardzo zabawna grupa ludzi i to jest jakby jedna wielka rodzina i po prostu no,
Mhm. A jak często się spotykacie na próbach?
spotykamy się co tydzień w piątki, czasami częściej, zależy od występu, o ósmej. Spotykamy się jako cały zespół, jako próba, a też od niedawna zaczy- zaczęliśmy właśnie warsztaty i takie zajęcia dla początkujących o siódmej, więc tak, w ogóle wszystkich zapraszamy i Y, Ktokolwiek by chciał, to może przyjść.
Mhm. Czyli takich jak ja. <laughs> Mogę wpaść. Jesteście drugim najstarszym zespołem folklorystycznym w Stanach.
Tak, zgadza się, tak.
Cztery lata temu mieliście ogromny koncert na siedemdziesięciolecie, teraz przygotowujecie się do siedemdziesięciopięciolecia.
Tak, już siedemdziesiąt pięć lat będzie za rok.
Właśnie, powiedzcie coś o tym koncercie. Wiem, że to jeszcze cały rok do tego, ale już wiem, że się
A tak, cały rok, ale
Szczęście.
przygotowujecie.
już się przygotowujemy.
<laughs>
Jak najbardziej to jest wielkie przedsięwzięcie i dużo to czasu zabiera. I taki właśnie jubileusz przyciąga właśnie grona rodziny naszego zespołu, którzy tańczyli z nami w przeszłości i przychodzą właśnie zatańczyć chociaż jeden czy dwa numery i to taka wielkie połączenie rodziny i właśnie wtedy także włączamy dzieci, czyli mamy tak na scenie jednej trzy, cztery generacje po prostu zespołu.
Mhm. Wielka, duża rodzina, tak jak Basia powiedziała.
Tak dużą rodzinę właśnie, mamy też kapelę ludową, która przygrywa, też będziemy chcieli zatańczyć dla nich do żywej muzyki.
Czyli za rok na pewno będziemy o tym informować w nowym dzienniku.
W jesieni, tak, na jesieni zapraszam wszystkich.
Serdecznie dziękuję Wam za udział w programie oraz przemiłą i przeciekawą rozmowę. A na koniec zatańczycie dla nas?
Dobrze.
Tak, czemu nie?
Czemu nie? Dobra.
<laughs>